Cześć Wam. E, witam Was serdecznie. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na kolejny program Noc Magii. No ja jeszcze w domciu tutaj tak troszkę w bluzie z kapturem, no jak to pod domem, słuchajcie, z herbatką, Wasze zdrowie, udanego dnia. Ale dzisiaj w nocy będę cały dla Was w programie Noc Magii T V N. Zaczynamy o drugiej dziesięć na T V N głównym. E, no godzina jest późna, wiem, ale nie jest jeszcze taka tragiczna. Zresztą nocne marki nie śpią, więc jak ktoś nie będzie spał, zapraszam. Oczywiście Polonia nie śpi. Drodzy Państwo, zapraszam Was bardzo serdecznie. Będę oczywiście z kartami Tarota. No tu, tu kart Tarota nie mam, siedzę przed komputerem, trochę pracuję i stwierdziłem, że jak tutaj już jestem, to usiądę i nagram Wam zaproszenie. I drodzy Państwo, widzimy się, widzimy się w T V N-ach. No, mam nadzieję, że dzisiaj znowu będzie szaleństwo. Ech, przyznam się szczerze, ostatni program odsypiałem chyba cały kolejny dzień i jeszcze pół następnego. Mm, ale bardzo, bardzo Wam dziękuję za, bardzo, bardzo Wam dziękuję za zaufanie e, i bardzo Wam dziękuję za to, że tak mnie pamiętaliście. Znaczy, ja tak przypuszczałem, że będzie trochę się działo w tym programie, ale jak usiadłem, słuchajcie, ostatnio i co drugi telefon, e, no to był powrót, e, po latach. Mm, także było mi bardzo, bardzo miło. Dziękuję Wam z tego miejsca też za wszystkie komentarze, wszystkie wpisy, e, pod postami na Facebooku i tam gdzie się dało, bo komentowaliście, także bardzo mi bardzo miło. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i zapraszam Was Nocne Marki na Noc Magii T V N, T V N Główny, druga dziesięć i przypominam dla tych osób, które, e, które urzędują, które oglądają program, pamiętajcie, że jak jesteście tu na social mediach, czy Mocy Magii, czy na moich, mm, to pamiętajcie, że zawsze łatwiej jest się dostać do programu na początku, czyli jak wysyłacie es em esy, e, to trafiają te ekspresowe, trafiają do mnie w pierwszej kolejności. Jak dzwonicie, też się dostaniecie szybciej, e, na samym początku, bo zawsze widzowie, wiecie, tak chwilę oglądają, chwilę się zastanawiają, mm, natomiast no, czekają, tak, co to za dziwny pan z okienka, e, więc zapraszam, zachęcam te wszystkie osoby, które gdzieś tam już mają właśnie tą informację, żeby korzystały na początku, więc drodzy Państwo, widzimy się w Noc Magii T V N, a ja tutaj u siebie jeszcze w ogródeczku, e, posiedzę sobie z herbatką, popracuję trochę, mam jeszcze jakieś swoich rzeczy, mm, no potem pewnie na jakiś spacerek jeszcze pójdę, także ja już tutaj nasycam się dobrą energią, łapię dla Was dobrą energię i widzimy się dzisiaj w nocy na T V N. Do zobaczenia, Robert Górnicki, cześć Wam, buziaki, pachej.